Vieste jest nieformalną stolicą włoskiego półwyspu Gargano i leży na jego wschodnim, najbardziej wysuniętym w morze krańcu. Najbardziej znanym symbolem miasta jest stojący na południowej plaży, tuż obok historycznego centrum, Pizzomunno. 25-metrowy monolit, strzelisty, biały i efektowny, szczególnie gdy podziwiamy go z bliska. Ze skałą związane są różnego rodzaju legendy. Jedna z nich mówi o tragicznej miłości Pizzomunno i Cristaldy. Historia rozgrywa się w czasach, gdy Vieste było małą nadmorską wioską rybacką z zaledwie kilkoma domami. Pizzomunno codziennie o zachodzie słońca wyruszał w morze, gdzie próbowały uwieść go szaleńczo zakochane w nim syreny. Ale Pizzomunno cały czas opierał się ich urokowi i był wierny Cristaldzie. Zazdrosne o tą szczerą, prawdziwą miłość, syreny pociągnęły Cristaldę do morza, gdzie została na zawsze. A skamieniały z bólu Pizzomunno zmienił się w ogromną białą skałę, będącą dziś jednym z symboli Vieste. Historyczne centrum miasta, tzw. Centro Storico di Vieste, znajduje się na skalistym białym klifie. Jedna z lokalnych legend mówi, że założycielem Vieste był Noe, który po wyjściu z arki postanowił spędzić resztę życia na wybrzeżu Gargano. W okolicy dzisiejszego Vieste miała zostać pochowana jego żona Vesta, a Noe miał założyć miasto, które nazwał ku pamięci swojej małżonki.
Nad Vieste Vecchia dominuje XI-wieczna katedra Santa Maria Assunta, jedna z najstarszych na całym półwyspie. Choć katedrę widać z daleka, to stojąc przed nią ma się wrażenie, że wtapia się w otoczenie. Została zbudowana w XI wieku, ale jej pierwotna romańska struktura zmieniła się na przestrzeni wieków z powodu zniszczeń spowodowanych trzęsieniem ziemi w 1223 roku, najazdami Saracenów, a także trzęsieniem ziemi w 1646 roku. Wydarzenia te wymusiły przebudowę fasady w drugiej połowie XVIII wieku oraz odbudowę dzwonnicy, która zawaliła się w 1772 roku. Ponadto następstwo różnych stylów i upodobań wprowadziło głównie motywy barokowe, wyraźnie widoczne we wnętrzu kościoła. Oryginalny strop pokryty został bogatym XVIII-wiecznym drewnianym stropem z malowidłami szkoły neapolitańskiej. Trzy absydy, którymi kończyły się trzy nawy kościoła, zastąpiono dwiema bocznymi kaplicami i środkowym prezbiterium zwieńczonym drewnianym chórem. Typowe dla kościołów romańskich półcienie zostało zdegradowane przez intensywną jasność, jaką wytwarza szereg 12 okien umieszczonych w górnej części nawy głównej. W lipcu 1554 roku w Vieste wylądował turecki korsarz Dragut Reis z 70 galerami, z których oddano 970 strzałów armatnich w mury miasta i zamek Vieste. Niedaleko katedry znajduje się tzw. gorzki kamień, La Chianca Amara, na którym Turcy ścięli głowy 5000 mieszkańców Vieste. Ruszamy dalej. W drodze na południowe wybrzeże półwyspu Gargano zatrzymujemy się jeszcze w punkcie widokowym, z którego możemy podziwiać imponującą, długą i szeroką plażę ciągnącą się na południe od Vieste. Jeszcze nieco dalej, bo około 8 km na południe od Vieste, znajdujemy Arco di San Felice. Gargano to bogata kraina z naturalistycznego punktu widzenia, prawdziwy naturalny raj, który zapiera dech w piersiach. Nie tylko plaże, zatoczki i różne widoki, które oferuje ta wspaniała kraina, ale także wiele pomników przyrody, które z biegiem czasu stały się symbolem Gargano na świecie, podobnie jak Architiello San Felice z zatoką o tej samej nazwie. Na koniec dnia udajemy się do oddalonej niecałe 30 km na południe od Vieste Baia di Vignanotica. Jest to wspaniała plaża z piasku zmieszanego ze żwirem i kamykami. Charakteryzuje się obecnością wysokiego, bardzo stromego, białego wapiennego klifu. Roślinność, skały i krystalicznie czyste morze tworzą bardzo romantyczną i sugestywną atmosferę, dzięki czemu Vignanotica stała się jedną z najpopularniejszych plaż na Gargano.